Witajcie wszyscy bardzo serdecznie, ja jestem ExeQute i w dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować Wam moje stanowisko, tak samo jak zrobił to Wejsu, abyśmy mogli już przejść do nagrywania jakichś treściwych materiałów. Także zaczynając, tutaj ja już wcześniej nagrałem sobie mniej więcej wideo z mojego stanowiska, tylko że dźwięk z telefonu był na tyle słaby, że wolę dograć Wam go oddzielnie w takich spartańskich warunkach, że tu odtwarzam wideo i po prostu sobie do niego mówię. Także nie przedłużając, przejdźmy do odcinka. Także tak wygląda moje stanowisko, troszeczkę kamera laguje, ale się nie przejmujcie. Tutaj mam na wierzchu dwa monitory. Monitor, który widzicie po środku, czyli znaczy po lewej, to mój główny monitor, monitor, który widzicie po prawej, to jest monitor do obsługiwania OBS-a i tak dalej. Tam stoi mój komputer, całą specyfikację będziecie mieli podaną w opisie, żeby tutaj nie przedłużać. Tutaj widzicie kierownicę, oczywiście Logitech G29, no i teraz zaczynam pokazywać monitory niestety. Tutaj widzicie moją kierownicę, czyli Logitech G29 wraz z shifterem i pedałami tam na dole, znaczy pedały są w zestawie, ale oczywiście z nimi tutaj gram, bo jakby inaczej. No a tu zresztą po prawej widzicie mojego kotka, który sobie akurat przebiegł. I tak to wygląda. Do wszystkiego będziecie mieli link w opisie, co jeszcze moje słuchaweczki, HyperXy, tam jeszcze jakaś myszeczka. Tak więc tak to wygląda. Gram na Logitechu G29, to jest chyba najważniejsze. W przyszłości mam plan, tak jak właśnie pokazywałem ręką, kupić zamiast tego biurka duży blat. Tam kupić sobie stojak na kierownicę i po prostu grać na stojaku, bo to ta opcja, którą aktualnie mam, jest dość niewygodna, męcząca w przekładaniu kierownicy. Także no to w sumie tyle na tyle w tym odcinku. Pokazywałem moje stanowisko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, to walcie śmiało w komentarzu i ja się już żegnam. Trzymajcie się ciepło, zapraszam do kolejnych odcinków i cześć.